Siema, siema, widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Notruf 112. Mega wam się podoba ta seria, więc lecimy z nią dalej. Oczywiście nie zapominamy o Minecraft, ani Eurotrucku, ani o Fortnite, tylko zrobimy sobie takie wspólne inne odcineczki, bo można też oczywiście zagrać na... Gdzie ja muszę iść? Tu muszę iść. Będzie można porać na live'ie Fortnite'a, który się odbędzie prawdopodobnie w sobotę i chyba zmienimy godzinę w sobotnie. I tego. I jedziemy. Co ja jestem jako dowódca? Ja chcę być jako pracownik. Znaczy jako pracownik, nie jako dowódca. Więc jedziemy i widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek, zostawcie 4 łapeczki w górę pod tym filmem. I naprawdę dziękuję wam za to, że jesteście i też zasubskrybujcie kanał, bo wbijamy 850 subskrypcji i już nam mało brakuje do 1000 subskrypcji, więc naprawdę widzowie, udostępniajcie kanał, subskrybujcie, lajkujcie, bo mi będzie naprawdę miło. A my jedziemy do pierwszego zdarzenia. Nie wiemy, co się dzieje. Czyżby może podpalenie kosza jakiegoś na śmieci albo coś. Zaraz się tego dowiemy. No nie, Tomcio nie umie jeździć. Ale to już tradycja. To już można byłoby powiedzieć, że tradycja. Bo jak wiecie, jak oglądacie filmy, to wiecie, jak ja jeżdżę. No tak troszeczkę na skróty. Ale cicho, nikt nie widzi. No oprócz dowódcy. Ale to cicho. Jedziemy. Półtorej kilometra. Ja zawsze mam z tymi połówkami, że półtora, półtorej, pół. Dla mnie... Czekajcie, czy będzie pożar samochodu na autostradzie? Raczej tak. Tu sobie przejedziemy, żeby już nie kombinować. Bo przejechałem zjazd. Pożar na autostradzie. No to trzeba byłoby szybko to zrobić. Po czym Tomcio bawiący się... Tak, wiem, że tak się nie robi. Ale muszę niestety. No i zaraz będziemy na miejscu, albo wypadek drogowy, to by... Chyba, bo karetki nie mamy, to karetka by musiała już być. Bo pożar to by był w innym całkiem miejscu. Albo wypadek drogowy. Przejedzie się tędy? Raczej przejedziemy.
Po co jechać na skróty, jak można tędy? Samochód wjechał w drzewo? Prawdopodobne. Jak nie tu, to tam pewnie. Ale jedziemy, zobaczymy. Zobaczymy, wszystko pożyjemy. O, oczywiście, samochód wjechał w drzewo. Pewnie. A jakoż? Ale tego zleconka jeszcze kiedyś nie albo było, już nie pamiętam. Dobra, stój i działamy. Kierowca w samochodzie pewnie zaczaśnięty jest, nie? Dobra, mniejsza, musimy się nim zająć. Zabezpiecz pojazd i przygotuj, nie. Przygotuj do akcji, zabezpieczenie pasa drogowego i daj gdzieś tu i lecimy. Szybciutko. Wjechanie w drzewo to trochę boli, ale zaraz ratownicy medyczni zajmą się tu państwem. Panem w zasadzie. Da się otworzyć te drzwi, czy się nie da otworzyć? Tak, słyszymy pana. Bo pan wybił szybę w samochodzie. No może nie wybił, ale zeszklił. No, te drzwi? Nie da się, dobra. Trzeba będzie wkroczyć do działania. Niech otworzy to do końca. Odłączamy akumulator. Trzeba się... Zamykaj. A czekajcie, bo muszę wziąć przecinak przecież. I przecinamy kombinerki, można byłoby tak powiedzieć. Obcinaczki, no. Odcięte. Schowamy to sobie tu. No i co robimy? Oczywiście uwalniamy osobę. To będzie od nich? To będzie od nich. Otwórz. Zobaczymy, może się uda otworzyć. No, poszło, ale... Dawaj, dawaj nożyce, panie, dawaj nożyce. Ty będziesz? Czy ty będziesz? Dobra, rozpierak do drzwi. Zrobimy, a co? Tu, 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 tu. Gdzie jest pogotowie? Halo, pogotowie. Dobra, a już sam jak otwiera, bo ja się zająłem pogotowiem. Pogotowie. No niestety będzie musiał pan żyć bez drzwi. A to się otworzy? Albo to? Nie otworzy się.
O, z pogotowia już idą do pana. Widzi pan, jaka my dobra firma. Dobra, to co, my się będziemy chyba pakować, nie? Bo na nas to już przystało, że my zrobiliśmy wszystko. Teoretycznie. O, dowódca sobie wysiądzie. Idziemy po pachołki. Szybko, szybko. Biją wszystko na elektronikę. Jak on to zabezpieczył? No w miarę, w miarę. Czy jak jedzie człowiek z zakrętu, to widzi? No widzi samochód prawie. Ja bym zrobił to tak, że jak tu jest zatoczka, to można byłoby zrobić to tak o. Załóżmy, o. I już wiedzą, że wtedy jest problem. Co, już mogę tego zebrać? Aha. No dobra. Przeleciało dwóch. Też byłem. Ale jak chcieli tamtego, to jest git. Samochód uderzył w drzewo. Pokój te pachołeczki. Zamykamy i śmigamy. Jakie miasto, e? Dobrze, że nie potrzebowałem drugiej jednostki. Bo do takiego wypadku to zazwyczaj jedzie jedna, ale to też zależy, jaki wypadek jest. Tu, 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 tu. Pakujemy się i jedziemy. Czy ja zawsze problem z siadaniem tutaj. W tym Notruf. A my wracamy już do bazy. Jedź pierwsza. Karetka. A my jedziemy trochę za nimi, trochę nie. Liśniki popadały. Przyspieszy czy nie przyspieszy? Przyspiesza, dobra. Jest git. Ważne, że skręca. Przyspieszać nie musi. Też tylko inną drogą. Ładne krajobrazy. A, ona chodzi, ta jednostka. Oni się wcale z tym nie śpieszą. No tu masz pierwszeństwo, jedź. A jak ja mam te sygnały? To nie zjadą. Hehe. Dobra, ja jadę prosto, nie? To szpital? Chyba tak. Ha, to jest jakaś firma. Dobra, pomyliło mi się. To jakaś firma. Zajeżdżamy i robimy dalej swoje.
Tu ja wam przypominam o wbiciu na Instagrama oraz Discorda oraz zasubskrybowaniu kanału i załapkowanie. Jeśli wbijecie tu minimum 4 łapeczki w górę, to wtedy pojawia się kolejny odcineczek z Notruf. No i też pamiętajcie, że trwa daily do końca roku i mam nadzieję, że nam to wyjdzie. I też jesteście na Discordzie oraz Instagramach przypomnieni o odcinkach, jak ktoś zapomniał, o godzinie 17 wlatują zawsze odcineczki, więc warto to robić, a my już zajeżdżamy na bazę. No, a my wbijamy 850 subskrypcji, nie brakuje nam już naprawdę sporo, brakuje nam już 846, jak mamy to 4 subskrypcje, więc naprawdę widzowie zasubskrybujcie ten kanał, żeby wesprzeć mnie w nagrywaniu, bo wy mi dajecie naprawdę dobrą motywację do nagrywania, więc my lecimy dalej i naprawdę będzie wszystko spoko się działo. Odkładamy rzeczy. A niektóre jeszcze filmy czekają na opublikowanie, więc warto, warto czekać. Jakimś fajnym panem jesteśmy. Miło widać ze stron. Czy jak jest karetka na wjedzie, my możemy pobrać? No niekoniecznie. Kurde, to musimy czekać na karetkę teraz. Raczej. No to sobie połazimy, zobaczymy sprzęt, czy jest cały. Mi się ta jednostka tak podoba, fest. Ona jest najlepszą jednostką chyba, jaką jeździłem. Duża, spora, ona jest większa od tej. Nie wiem, ile ona ma litrów wody, to jest problem. Ale pompę ma też fajną. Taką starą, dawną. Bo tato ma... Jakby popatrzeć... Kogoś elektroniczną. Podobną. Strasznie, ale ta to ma taką fajną pyku, myku, cyku, jakbym odpalił. Czemu nie mogę wcisnąć? Pewnie tylko na działaniach, ale no dobra. No ale jest G. Ogólnie. To jest drugi wyjazdowy. Taki do drzew bardziej. Idziemy zobaczyć, czy już będziemy mogli. Gdzie jest ten kierowca? Nie mogę na tych krzesłach? Jaka lipa. Na tycho. Jeszcze oni odbierają pacjenta. Jezus Chryste. Mogę ubrać. Mogę ubrać. Jak pani wygląda w mundurze? Tak o.
Tu, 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 tu. I tak to właśnie, widzowie, na służbie wyglądać. Musimy czekać. To jest tylko dwuosobowe, trzy w zasadzie osobowe. Sprawdzimy w niej, czy wszystko działa. Światełka, nie światełka, te różne gadżety. Odpalimy ją sobie. Dobra, palimy wszystko, wszystko. Cyken, myken. Dobra. Wyłącz mi to na razie. To działa, to działa, to działa. Nawet te działają. No, wygląda to ładnie. Dobra. Tak, no stąd działa to wszystko. Okej, a teraz tu oświetlenie domu, to co to jest? Oświetlacji numeracji domu. A to jakby tylko z tyłu świecą. Trochę słabe. Nie ukrywając. To działają, więc nie jest źle. Nawet tragedii nie ma. Te? Światła przeciwmgłowe, a to są te. Ej, to są dobre takie używane do... Tylne światła to są te, o. Dobra. Ostrzegawcze to są te. Bez tych by można było jeździć, ale lepiej mieć wszystkie. Dobra, to są te o tylko. Tylko. Te są wszystkie, nie? Co piątka daje, a szóstka? Dobra, idziemy zobaczyć, czy wszystko jest już gotowe. Jeśli chodzi o wyjazdy, bo nam o to chodzi. Jakby tylko wyjazdy były. Można usiąść tu na krzesłach? Nie można. Mamy drzwi jakieś tam. Można! Idealnie, wyjeżdżamy. Och, tu nung. Co jedzie? Co jedzie? Główny jedzie. Ale mało nie jedzie. No dobra, trudno. Same wypadki drogowe pewnie, albo co innego. Zaraz się przekonamy. Do czego nas wysłali. Trochę musieliśmy poczekać na akcję, ale wiecie, że bez ratowników nigdzie nie pojedziemy. Szczególnie jak teraz będą potrzebni. To będzie trochę problem. Do pożaru by wysłali dwa chyba. Ale to zależy jaki pożar, nie? Raczej. No jedź, panie dowódco, panie mechaniku. Mechanik, panie...
Wyjeżdżamy 22,92. Gdzieś blisko. Pytanie gdzie? Jedziemy. 350 metrów. Jedziemy na action. A pewnie pożar śmietnika po raz kolejny. Dobra, na miejscu. Albo pożar grilla. A, pożar grilla. To co już mieliśmy wcześniej. Styrta się pali. Albo grill. To zróbcie tak. Urządzenie szybkiego natarcia. Oni już wiedzą, co mają robić. Z tego co widzę. Ogarniają. Bo wiecie, że... Czekajcie. Tym... Dobra. Już żyjemy. Nie wiem, po co oni robią opół, ale no dobra. Ten już poleciał. Muszę mu odpalić pompę. Dobra, a my sobie też pogasimy. Styrta się pali. Będzie kompostownik, no ale dobra. Tu, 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 tu. Szybko zrobimy i zwijamy do bazi. To w ogóle wygląda to jeszcze gorzej. No ale gdzie? Tu się jeszcze nam pali. Się trawa podpaliła, już kaplica. Wszystko? Zobaczcie, czy jest wszystko git. Co to jest za wąż? To jest ta 70. Szybkiego natarcia? Ej, zobaczcie, czy nie ma świecącego płomienia. Co on chce tu dogaszać jeszcze? Panie strażaku. Tu coś jeszcze się pali? Mógłby jeszcze się tli, ale... Już się tego tak całkiem nie zauważa, ale... Dobra, szukaj teraz. Jeszcze? Gdzie to się jara? Wiesz, na grafice powinno być jasno pokazane gdzie. Gdzie dosłownie. Trawa się nie pali. Tu. A widzisz. Tu gdzieś jeszcze. Stąd tu wszystko. Gdzieś jeszcze coś wylatuje. Skądś coś, gdzieś coś. Chyba nie. Chyba raczej nie. To jest git. To jest raczej git. Ale trudno.
Teraz? Będzie można? To niech on to już dogasi. Ja idę zobaczyć, bo już nie wiem, gdzie się co dzieje. Oni nie zrobili ofu. Panowie, jesteście genialni. Wlot wody gaśniczej zróbcie jeszcze szybko. Niech tamten gasi. Ale nie lej w powietrze. O, dobra. Gasił. Lejąc w powietrze, no ale... Cicho już. Nie wnikajmy w jego... Można byłoby pięknie powiedzieć, roboty. Postaw to tu. Włóż tu. Endl. Endl, endl. Dobra. Wszystko? Brak tlących się płomieni. No to czekamy na rozwój decyzji państwa. Co by można było zrobić? Przegrzebie pewnie zaraz. Tu, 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 ru, ru, tu, tu. Okaże się, że jeszcze jest pożar. I będzie lipa. A stąd widzę, że jest chyba. Ale zaraz się przekonamy. Bądź gotowy, panie strażak. Na te działania. No oczywiście, że będzie paść. No ale nie mówiłem, że tak będzie. Biegnij. No, wsparcie niby masz, ale nie damy ci. Zrobiliście te. TT? No dobra, to dogaszamy szybciutko. Będziesz ty. I zwijamy do bazi. Szybciutko. Cyken myken. Możecie sprawdzić to jeszcze. Nie, nie chcecie sprawdzać. No dobra. Podlejemy pani jeszcze krzaczki. Zwijamy, widzę, interes do bazy. Nawet zabezpieczyli teren działań. Panowie. Albo to z tej strony ma. Dobra. Albo on ma tak ten. A to zwijamy, no. Co mogę powiedzieć. Czekajcie, ja się muszę rozebrać. Z tego. Gdzie ja muszę schować swój upiorny strój? Rozbieraj się, strażak, a nie. A wy chcecie tak wracać? No dobra. Okej. To sobie to odstaw. Pakujemy to. I wracamy. A oni się w tym schowają. No dobra, tak chcemy.
A wszystko innego robione jest, to teraz schowam to. Schowaj drabinę. Cykiem, mykiem do przodu. O. Wszystko, wszystko. Ja się przełączę na tego, jakim on jest? Kierowcą. Beautiful. No i dowódca zrobił swoje. Można byłoby tak powiedzieć. On za mnie. O, i wszystko wszyscy odłożyli. Dobra. Wyłączymy sobie to. A to pali się, to się pali. Sobie wyłączymy. Ej, dobra. No i jedziemy, nie? Zrobimy sobie jeszcze jedno zleconko. Może grube nie będzie. A wy lubicie grube akcje. No i widzowie, jutro też was serdecznie zapraszam na kanał. Będzie fajny odcineczek. Bo skończyli, proszę o coś tam było. Więc bardzo serdecznie zapraszam na jutrzejszy odcineczek. A teraz zapraszam do zasubskrybowania i do zalajkowania tego odcineczka. Zasypcie lajkami, bo naprawdę robimy mega dobrą robotę z tymi panami i ja sam. Więc naprawdę, naprawdę docencie to. I za niedługo będzie też mega akcja, którą zorganizuję, mam nadzieję, uda się zorganizować, więc na razie nie mówię wszystkiego, to dałoby radę. Dobra, my zaparkowaliśmy, idziemy jeszcze na jedną szybciutką akcję jakąś ratowniczą, gaśniczą. Może nie trzeba będzie ratowniczej, no ale taką, żeby gaśnica weszła w ruch, TP i TD rzeczy. Ale to się dowiecie za dosłownie 5 minut. No jakoś może tak. Siwy Edek, jak to kiedyś z Król Złomiarzy było. Jak ktoś pamięta, to możecie napisać. Królem złomu. To tu siedzi dyspozytornia, wszystko i wszystkich. OSP piękne, jeśli chodzi o zrobienie. I okaże się, że na ostatni wjazd pojedziemy dwoma. Ach, to domu. Aj, da. Pewnie, że na dwa chyba. Na dwa, ekstra. To jedziemy. Jak na dwa, to pewnie. Czemu wszyscy mają takie podobne kurtki? A to jedna osoba ma... Ruchy, ruchy. No i już jedziemy. Dowódco zmiany. Już pędzimy nawet. Więc nie denerwuj ta się. Mój już w środku? Prawie. Dobra. To my jedziemy pierwsi. Okaże się, że drzewo na samochodzie. Już tak często miałem. Z tego co wiecie, nawet wy. Jedziemy, jedziemy. W prawo, w lewo. Dobra, to jedziemy. No, jedziemy my chyba do tego samego. Teraz. Ale trzeba zrobić, bo to nie ma co.
Przewaliłem w niego. Ekstra. Ale to, bo oni nie mają tego. Drzewo na chodniku, chyba na aucie jak już. Jak już raczej to na aucie. A ja znam to doskonale. Dobra, wyłącz to. Zrobimy zabezpieczenie akcji miejsca. Ci będą chcieli. O, już działania są podejmowane, więc ja się nie wtrącam. Niech oni robią, co do nich należy. Trzeba zrobić na pewno opu. A jak to wszystko? No, każesz otworzyć, każesz zamknąć. Ja cię nie rozumiem. Nie wygląda to dobrze, mówisz? No i dobrze. A tamten otwiera? Otwiera. Dobrze. Nie jestem chociaż sam. Nad kole. Drabinę? Może być. Dobra. Ja mam wszystko, jeśli chodzi o... Co? O co chodzi z tym? Szuflada. A no, co w tej szufladzie jest? Aha, nic. Dobra. Okej. Wy macie już to wszystko ogarnięte? No dobra, ale tego to nie musiało tu być. Dajcie mi chwilę. Zobaczymy, co gdzieś coś leży. No dobra, połóż to tu. Jak na razie. Coś tu jeszcze jest takiego? Dobra, zabezpieczenie auta jest. Okej, to ja się teraz przełączę na któregoś z nich, który to ma zrobić. Ja nie wiem, gdzie to ma być. No ale dobra. Który to jest od nich? To jest ten? Ten, dobra. Tworzymy samochód ten. Ten stoi, nie wie co zrobić. Ale jak od niego będziemy coś potrzebować, to będzie trochę lipa. Dajmy na tego WE na razie. Połóż to tu. No co tu mamy to położyć? No bez jaj. Tu? Ale gdzie my mamy z nim iść? A, to nam trzeba było tak od razu mówić. Że to tutaj. Idą nasi? Idą, dobra. To pal licho. To tnij ta. Ale zabierajcie to, nie? Auta nie uszkodzimy, trochę jedynie pobrudzimy.
A, zabierać to, panowie, zabierać to. Jest was tylu, to robicie, nie? O, już się wzięli do roboty. Beautiful la. Cyken, myken i po robocie będzie szybciutko. Tu jeszcze sobie przetniemy taki zwisający kawałek. Tu jeszcze gdzieś mogę? Nie mogę, dobra. To ja idę się przebrać. Bo wyglądam pięknie. No dobra, idę odłożyć to. I biorę już szczotkę i zamiotę. Czemu oni tego nie mogą zrobić? Tylko stać i nic nie robić. Nawet teren nie zabezpieczyli. Akcji działań. O, tu ma być pilarka. Dobra. A pan już zabrał się. To będzie on. Cyken, myken, piken. O, pan też się wziął. O, jaki pan miły i uprzejmy. Wyłóż to tu. Ekstra. Zbieramy. I tu jeszcze placek. I będzie git. Tu, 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 tu. I widzowie, tak jak mówiłem przed chwilą, zrobimy jeszcze jedną akcję i zrobiliśmy, udało nam się wykonać. I widzowie, ja na tym pięknym tle dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły, oraz zapraszam was na Discorda z Instagramem. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, eluwa!